Witajcie, dziś mamy dla was e, fajną gierkę, jest to gra Deadlight, takie połączenie troszeczkę flashbacka, kupy zombich. No i zobaczycie sami, jak to będzie wyglądało. Za, e, za klawiaturą siądzie Maciek, który gra w to pierwszy raz.
Tak, ja jeszcze nie miałem doświadczenia z tą produkcją. I co, robimy continue, select, select scene, od początku, tak, będziemy jechać.
E, Nie, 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 select scene, weź i od początku, tak. E, To oczywiście e, gra toczy się w Seattle, był outburst wielki wirusa, e, Randall ma cierpi...
Wirusa grunge'u.
Tak. <laughs> Randall, czyli nasz przemiły brodacz. Tutaj widzimy cutscenkę z nim właśnie. On cierpi na zaniki pamięci, gdzieś podczas całego, podczas całego zamieszania zgubił gdzieś swoją rodzinę, czyli żonę z córeczką.
No, typowa grunge'owa leży.
W miarę postępów w grze będziemy się dowiadywać różnych strasznych rzeczy, które się dzieją z tą rodziną. No a obecnie widzimy cutscenkę, w której Randall właśnie kasuje, tak, kasuje członka jednej ze swojej obecnej ekip, yy, czyli ludźmi tam, z którymi się trzyma po, po tym wybuchu.
Zabija jakąś biedną... A to nie był Kurt Cobain.
Nie był Kurt Cobain. <laughs> To możesz przeskoczyć, myślę, że to gracze sobie sami zobaczą.
Dobra.
No i zaczyna się gra.
Jestem, jestem. Jest ciemno, w tle są jacyś ludzie.
Jak widzisz, na ekranie dzieje się bardzo dużo, jest bardzo fajnie pokazana głębia. Pobiegaj trochę, zobacz.
Ktoś tu się dobija.
Tak, no nam chyba na razie nie wejdą.
Jakie mamy sterowanie? Wsadzik, tak.
Wsadzik, E to będzie
E. Jakaś interakcja. E jak interakcja.
spacja, to będzie skok. Widzimy, mnóstwo całe będzie właśnie takich.
Jakieś wszystko jest takie obrazkami ilustrowane, tak.
Tak, tak. I również cutscenki są robione na, na zasadzie takiej komiksowej.
O, tu jump.
I oczywiście połączenie wszystkie klawiszy.
Ale ta gra jest, rozumiem, dwa D, tak? Ta, to trzy D to jest jakby takie...
Tak, ona jest dwa... Tak, ale z trzy D często wychodzą zombie, no i dużo rzeczy się dzieje w tym trzecim wymiarze tutaj i to będzie widać zresztą.
No tak, sposób poruszania się faktycznie przypomina Flashbacka.
Tutaj proponowałbym ci te drzwi w miarę szybko otworzyć. E. Ja.
No to, to, ta animacja jest taka troszeczkę
A teraz biegnij w prawo, biegnij w prawo, dopóki, dokąd możesz.
clunky.
Nie, nie zatrzymuj się.
Jest jakiś przy, przycisk do biegania?
Tak jest, ale spada ci stamina, jak tak biegniesz.
Aha. A tam było E jakieś.
Tak było, ale no nic ważnego.
Ale ja chcę.
No tutaj zauważa, że te deski są dosyć słabe, co w połączeniu z czymś tam na górze nam <laughs> podpowiada, co mamy robić.
Mhm. Możemy się domyśleć. A tu ktoś mnie goni, tak?
Tak.
Niby?
Za chwilę zacznie, więc tutaj nie, z tej strony nie.
A taki oszukany, oszukany suspens taki.
Oszukany suspens, można tak to nazwać. Poruszaj się w prawo dalej. Tutaj spacją się wskakuje na taki drobny ten, oczywiście.
O, mogę go zabić?
No, możesz się szarpać z nim. No, to lewym klawiszem myszki można się szarpać, co na razie nie ma za dużego sensu.
Czym? No dobra. <laughs> Mogę się szarpać, okej. To na razie nie będziemy się szarpać. Radio, włączę radio i teraz zombie zacznie tańczyć. Nie?
Nie, nie.
Okej, no to idziemy dalej.
No i jak ci się sterowanie podoba? Czuć taki naturalny sposób, jak we flashbacku to było?
Czy niby jest fajne, ale jednak wydaje mi się, że troszeczkę jest w nim jakby takiej...
Bo ja się już trochę przyzwyczaiłem do niego, więc może...
Są momenty, w których są jakby takie nienaturalne przeskoki, ale być może to mi się wydaje tylko.
Dobre jest to, że twój bohater automatycznie łapie się krawędzi wszystkich.
I co? Mogę to na nich zrzucić teraz, rozumiem, tak?
Tak, wciskasz E teraz i pchasz.
I pchasz. O, oni już uciekli stamtąd.
Nie tyle co na nich, co wiesz, żeby sobie zrobić przejście tam na dole, nie?
Hmm. A, myślałem, że tu chodzi o to, żeby ich zabić.
Tak, i gra jest pełna, pełna jest takich właśnie lekko platformowych łamigłówek, bardzo fajnie przedstawionych.
Ale dlaczego oni nie zginęli?
Myślę, że za chwilę wpadną tam. No to...
Dobra, tam co tam jest?
No tam niewiele, tam chyba było coś wcześniej, co już podniosłem. Przeskocz na drugą stronę tego czazmu.
Czazmu?
Czazmu, takie słowo. O, i widzisz, oni idąc za tobą bardzo grzecznie <laughs> spadają na dół.
Czazm. I co mam zrobić teraz? Skoczyć za nimi?
Poczekaj chwilę, proponuję, a potem spuść się na dół po prostu po, z tej, z tej półki.
Jakieś takie dziwne białe mam, białą poświatę mam wokół tej postaci.
No bo tak, tak jest ta grafika zrobiona.
Hopsa! I co, na dół?
Tak, tu drabinę masz, albo możesz dobrze zabić się w ten sposób.
A, o!
Tak, i jak giniemy, to możemy odloadować ostatni checkpoint, a ginie, ginąć będziemy bardzo często.
A ostatni checkpoint był gdzie? Aha, tutaj. Dobrze.
Oni zaraz pospadają.
No teraz trzeba poczekać tak, aż oni tu wskoczą radośnie.
<laughs> Tak.
Ale to co, to oni tam...
A patrz, widzisz, obiegła. W trzy D obiegła, w trzy D tą, tą dziurę. To też jest ciekawe. Ciekawe wykorzystanie przez zombiego. Musi po prostu się spuścić z tego.
To oni tam na dole będą chyba żyli.
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, nawet zombie.
Umierają?
Tak.
Nie tylko strzał w głowę, ale też upadek zabija zombie.
Teraz musisz tutaj...
Do przesunąć pewnie, tak?
Tak, żeby wydostać się w lewą stronę.
A tam coś jest? Jest jakaś latarka?
Nie ma latarki. W grze dostępnych oczywiście będzie również mnóstwo broni. Może nie mnóstwo, ale kilka strzelających, kilka ręcznych. To z czasem będziemy je zdobywać. No ale przeważają...
Amunicja się kończy?
Tak, amunicja się kończy. No i gra jest nastawiona raczej na unikanie tej walki niż, niż na walkę.
O, to słabo.
Ale teraz zobacz, stój tam.
No.
Jak on się wywróci, możesz nacisnąć ten przycisk.
Hopsa.
No takie ciekawe.
Urocze, urocze.
No jest mnóstwo tego typu zagrań. I gra się składa z trzech aktów. Pierwszy akt to jest takie stricte bieganie po mieście bardziej.
Wstęp, rozwinięcie i zakończenie.
I tak.
<laughs>
I on jest naprawdę ciekawie, ciekawie jest przedstawiony, tylko jak długo można tak biegać, więc wkrótce, wkrótce w drugim akcie gra zamieni się w bardzo taką niemiłą platformówkę, w której będzie stricte nastawione na, no właśnie, na, <laughs> na różne skoki.
Uuu.
To był jeden z łatwiejszych skoków ogólnie.
Wcale, że nie. To był najtrudniejszy skok w grze, tak czytałem na forum. Tak pisali gracze, że...
Ale tak jak mówiłem, dzieje się bardzo dużo i to nam rekompensuje te, te różne tutaj trudne momenty, że tak powiem, zręcznościowe, które naprawdę momentami potrafią doprowadzić do, do szewskiej pasji. Gra się składa z trzech aktów. Po przejściu gry oczywiście, jak klasycznie w tego typu produkcjach, można zagrać sobie jeszcze raz w grę w trybie Nightmare, który jest dużo trudniejszy. Tutaj jak będziesz ten skok wykonywał na tą platformę, to od razu przygotuj się na kolejny skok, bo takie rzeczy lubią się urywać bardzo szybko.
No. No rozumiem.
Uuu, ee.
No dobra, to jest taki trochę tutorial, więc tutaj dali ci parę momentów na złapanie oddechu.
Co tutaj skok z shiftem trzeba zrobić, tak?
Tak, skok z shiftem, skok z shiftem. Bardzo ładnie.
Hopsa.
No i widzisz, dodaje głębi ten, ten, ten pseudo trzy D w tle, nie?
Nie, no tak, na pewno wygląda to fajnie, chociaż nie wiem, czy troszeczkę nie jest wręcz dezorientujące momentami, ale, ale wygląda na pewno nieźle.
Widzisz, tam w tle y, twoi znajomi właśnie uciekają tam tym kamperem, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Nie wiem, ja ich nie znam. Taunt enemies.
Tak, i to jest kolejna ten, tak, można krzyczeć do zombie, żeby ich wabić w miejsca tego typu właśnie, gdzie można, <laughs> zostaną porażeni, jak wiemy.
No to porażenie tak wygląda, ale to już nie będziemy się czepiać takich szczegółów.
<laughs>
Rozumiem, skok trzeba zrobić.
Tak.
Wyłączyć pewnie tutaj.
Widzę, że bardzo szybko się uczysz.
Intuicyjne wszystko.
No, gra nie jest specjalnie skomplikowana, jedyne trudności, jak mówiłem, mogą sprawić elementy zręcznościowe, które momentami są naprawdę wyśrubowane.
Znaczy no chyba o to tu chodzi, tak?
No tak, no.
Tu nic więcej by innego nie było, gdyby nie te elementy zręcznościowe, jeżeli chodzi o taki gameplay.
Podczas biegu, dokładnie.
<laughs> Się przebijamy, tak?
To cię gra uczy kolejnych elementów.
Mam jakiś status. Czy tu ma, są jakieś elementy takie, nie wiem, rozwoju troszeczkę, czy...
Tak, możesz szukać, jest kilka takich, możesz szukać y, ukrytych na przykład bonusów do healtha twojego paska i tak samo możesz powiększać twój pasek staminy.
Mhm.
Tutaj tam, y, to jest pierwszy secret tam tak naprawdę, ale no to, to już tam nie wejdziesz.
Już się nie dostanę?
Tak, ale to jest tylko, tylko taki, jest mnóstwo achievementów i różnych y, dla zbieraczy rzeczy. I tam jest chyba jakaś gra taka mini, w którą można zagrać potem sobie z, z pozycji menu.
Mhm.
No to możesz oczywiście, tak, możesz się przyjrzeć mu nawet, tak.
No tutaj jakiś pan nadziany.
<laughs> Jakby sikał trochę.
No, urocze, urocze, urocze.
No Kurt Cobain, nie? Bo to...
Dobrze, nie będziemy takich tutaj bezeceństw oglądać. Randall cannot swim.
A, tak, to jest kolejna rzecz. W jaki sposób on przetrwał w zombie apokalipsy, jeśli nie potrafi pływać?
Mm. <laughs>
To jest po prostu...
No cóż, no to, to dobrze, to wiesz, to świadczy o takiej głębi postaci, że ona ma też swoje wady, tak?
Ja bym go do... Ja bym do... Ja bym go do teama nie brał, a już na pewno nie dałbym mu broni i zapasów jakichkolwiek. <laughs> W każdym razie. Ale może tą brodą przekonał swoich.
Nie, przepraszam, ja to muszę zobaczyć. No cóż, no.
<laughs>
Dużo waży. <laughs> Dużo waży. Patrząc po tym, jak, jak zachowuje się w wodzie, to nie dziwne, że nie umie pływać.
No to jest akurat... <laughs> Ale jak skacze, zobacz, on jest...
Może on biega w kombinezonie nurka takiego głębinowego.
Nie, on ma mięśnie, mięśnie nie pływają, pamiętasz? To było...
Mięśnie nie pływają.
No, w filmie chyba The Guardian z tym... Z, y, jak się...
A wiem, o co ci chodzi.
No, tak.
Costnerem.
Że tam staje się taki przypakowany żołnierz, wytrzyma mniej unosząc się w wodzie niż jakiś tam inny. Ale to nieistotne, no w każdym razie jest bardzo umięśniony nasz Randall.
No i co?
No i woda się obniża, nie?
Tutaj
Bo to jest oczywiście łamigłówki są.
to dziwne było. Mhm, rozumiem. Rozumiem wszystko, rozumiem.
Śmiesznie chodzi w wodzie, nie może biegać w wodzie.
No ty nie możesz też.
Kiedy dostanę jakąś broń?
No ale to jeszcze za chwilę. Pierwszą bronią to będzie siekiera, więc tak się nie napalaj.
No to tylko o taką broń mi chodzi. Jeżeli kończy się amunicja, to to nie jest broń. Więc tu znowu kręcimy korbą.
Tak, to jest niestety jest pewna powtarzalność. Z tym trzeba się pogodzić, no ale to takie wymogi gry są.
Tam się nie przebije.
Nie.
O, twardziel. Można zejść. Nie można zejść przez...
Tak, i tutaj sugeruję ci od razu poruszać się prosto w prawo, bo zaczną wstawać te, te nasi wspaniali przyjaciele. Ogólnie cały czas y, trzeba zwracać uwagę, bo zombie wyłażą zewsząd. No jak zombie nas otoczą, to mimo, że potrafimy się jakoś, jako tako bronić, tak, to
Szarpać. Ale przez tą rurkę chyba nie przejdą.
nie przejdą. Właśnie do tej rurki musisz się dostać.
Ach, rurko, zbawienie moje.
<laughs> Całe szczęście, że te zombiaki takie durne są, no bo inaczej to...
Ty jesteś jak zdrowie.
Chyba nie było filmu żadnego.
No wiesz, no my nie umiemy pływać za to.
No tak. Chyba nie było żadnego filmu, w którym zombie były inteligentne. Czy może był?
No nie, no to chyba tak z, z definicji. Nie mogą być zbyt bystre.
Szybko dostań się na górę albo... No.
Chociaż w jednym się uczyły.
Apteczka, ale chyba nie straciłeś żadnego tego.
Prosto, że nie straciłem. Nie wiem, jak mogłem stracić, skoro od razu ginę, więc...
Yy, tak, trzeba było rozpęd wziąć.
No a tam rozpęd jest dla słabych.
A nie, bo ty już tak żeś wyszedł, okej. No i powolutku przebijamy się do przodu.
Nie no, tła są całkiem niezłe.
Tak, graficznie wygląda to świetnie. Całkiem fajna adaptacja. <laughs> No mówię, mnóstwo fajnych rzeczy. Zobacz, tam zombiak wyłazi.
Tutaj jakieś mięso zgniłe. A tutaj to jest taki... Napisy, tak?
No, no bo to, to taki był tutorial, nie? Dotar-, dotar-, dotarcie do Interstate'u. Yy, zgranie tego biegania i skakania, wspinania się i najróżniejszych tutaj turlań, tego będzie bardzo ważne, ponieważ jest, jest parę takich niemalże czasówek, w których na przykład ganiają nas helikoptery, no i całe...
Helikoptery, w których latają zombie?
No nie, nie, bo się okaże także, że, że armia też nie jest zbyt, jest na, na nas dobrze nastawiona. I ogólnie wszyscy chcą nas zabić.
Bo to jest armia pływaków.
<laughs> Armia pływaków.
Jeśli nie pływasz, musisz zginąć.
Tak jest.
Coś tu się padło, tak?
Tak, teraz no masz tutaj tego pana.
Hopsa.
Ja bym ci go sugerował ominąć.
Aha, rozumiem, czyli taki dźwięk, tak. O, o.
No, a możesz go przeskoczyć.
Jak się szarpać?
Szarp się, szarp szybko na górę.
No tak, szarpanie jest dosyć proste.
On stamtąd nie wylezie, a te grubsze zombiaki, one są dosyć yy, wytrzymałe.
No i lepiej pływają też, bo...
Ciekawe jest, jest też takie zbliżanie, nie wiem, sceny, nie wiem, czy zauważyłeś.
No tak, to zmienia się troszeczkę jakby poziom tej odległość od kamery.
I siekiera, i siekiera, tutaj dostajesz siekierę, na dole, świeci się.
Okej, no i...
Ja miałem trochę problemów na początku z wzięciem siekiery, a ty masz najwyraźniej z... A.
Aha.
<laughs>
No faktycznie jestem... Mam... A, tutaj trzeba.
Tak, tak.
Bardziej trzeba zwracać uwagę, gdzie się pojawia ikonka niż...
No ja mówię, mnóstwo smaczków ta gra ma.
Okej.
Tylko machanie siekierą bardzo szybko zużywa ci pasek staminy.
Nie tak szybko.
Więc tu należy bardzo zwracać uwagę.
Dobra, dawajcie mi jakieś zombiaki tu do pociechania. Nie mogę płotu pociechać?
Nie możesz.
No dobra, i co? I skaczemy, tak? Finish for. No to stara, masz teraz problem.
Tutaj możesz sobie poćwiczyć. O, finish!
Yy, no właśnie się staram.
<laughs>
Dobra, może ja tu sobie odskoczę. Kontrola dystansu. Coś, coś ten finish nie wychodzi.
To nie wiem dlaczego, może coś...
A, bo muszę przytrzymać.
E, zauważcie, że trzęsie się ekran, to jest znak, że twoja stamina jest na wykończeniu.
Dobra, poczekam troszeczkę, aż się zregeneruje. No chyba nawet nie muszę ich dobić. A, muszę jednak.
Tak, wyjątkowo odporne są. I jak padają od jednego strzału z pistoletu w głowę, tak siekierą można nad nimi pracować długo. <laughs> No i jakie wrażenia masz, Maciek, o tym?
No dobra. Nie no, to wygląda całkiem ciekawie, chociaż też nie, ciężko jest mi ocenić, na ile ta rozgrywka nie staje się na przykład nużąca po pewnym czasie.
Może, może troszeczkę, aczkolwiek zobacz, tutaj w każdym takim momencie możesz sobie zaplanować.
Czy ta gra jest długa?
Nie, niestety to jest jedna z jej wad, jest taka, że ona jest bardzo krótka. No bo ile w końcu można wymyślić tego biegania po mieście, tak, w dwa D?
Na glebę.
Nawet, no. <laughs> No, musisz przeskoczyć ich po prostu, tutaj nie ma co tracić czasu na zbędne szarpaniny.
Nie mam zamiaru się z nimi szarpać, mam zamiar ich posiakać siekierą. I dwa hit combo. No to, to mam jedną uwagę do odnośnie tego sterowania. Jednak momentami jest takie troszeczkę, mm, nie wiem jak to określić, mało responsywne, to znaczy nie, nie, nie ma takiego płynnego przejścia pomiędzy tymi ruchami czasem. Ale to chyba nie jest jakaś strasznie duża wada. Myślę, że można się do tego przyzwyczaić po prostu.
No mi, jak powiedziałem, mi się grało naprawdę y, fajnie w to.
Mhm, tu...
Widzę, że niezbyt sobie radzisz z deskami.
No to wiesz co, deski trudniejsze niż zombie najwyraźniej.
No, tak, cały czas będą nam towarzyszyć komentarze mroczne naszego bohatera, Randala.
Randall, piękne imię.
Randall. O, no i takie różne rzeczy. Lidia. <laughs>
No!
My mind is wandering.
My mind is wandering.
Tutaj będzie mnóstwo y, takich retrospekcji nawet, w których...
Hmm. Ckliwa fabuła.
Tak. Y, tutaj przy, bardzo szybko przygotuj się na otwarcie drzwi po prawej stronie.
Ja zawsze jestem przygotowany na otwarcie drzwi, szczególnie po prawej stronie.
I biegnij. Skacz.
A tam skacz.
Bardzo ładnie, żeś to zrobił. Muszę cię pochwalić, ja za pierwszym razem spadłem.
No widzisz, ma się tego skilla. Nie umiem pływać.
Teraz tutaj jest nowa umiejętność. Ha, widzę, że już odkryłeś.
Umiejętność. Dobrze, że nie trzeba jej wykupić.
<laughs> No wiesz, no nie byłbym zdziwiony w grach tego typu.
Obracanie się na drabinie.
Obracanie się na drabinie, żeby dostać się w trudne miejsca.
Co tutaj pewnie tam sobie skoczę od razu. Whee!
No i uruchomić alarm. Teraz...
Run, run, run!
Tak, to jest jedna z takich czasówek.
Ja bym ich wszystkich zabił siekierą, tylko nie chcę tu...
Nie, nie zabiłbyś. Biegnij, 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 Lola.
Ale... O, o, złapali mnie.
No to niespodzianka.
Hmm. No cóż. I tym optymistycznym akcentem chyba będziemy kończyć. Nie wiem, czy masz jeszcze coś do dodania?
Niewiele. Poza tym, że gra jest naprawdę miodna według mnie i momentami jest, co prawda są te y, zagadki i... Znaczy zagadki może nie, ale te czasówki i zręcznościowe momenty są naprawdę, naprawdę denerwujące.
No to się może podobać. Na pewno jak na, jak na taką grę, yy, to wydaje się, że jest całkiem fajnie zrealizowana przede wszystkim. Także myślę, że można chyba tą produkcję polecić.
Tak, spokojnie, nie jest droga. W okolicach piętnastu dolarów można ją kupić. Często zdarzają się promocje, na których można tą grę nabyć, nabyć dużo taniej.
Także zapoznamy do, do sprawdzenia tej produkcji i wyrobienia sobie własnego zdania. Jeżeli macie jakieś komentarze, to zapraszamy do zostawiania ich pod filmikiem. Jeżeli wam się podobało, możecie zasubskrybować,
Tak jest, dziękujemy bardzo.
że tak oryginalnie powiemy. No i to by było na tyle. Zapraszamy do śledzenia naszych recenzji.
Do zobaczenia.